Siemanko wszystkim, z tej strony cwaniak, dzisiaj kolejny odcinek z gry Pinata Hunter trzy, w którym będziemy kontynuować naszą przygodę z pandą oraz piątym bossem za pomocą naszego kurczaka, który gra nam pięknie na nerwach swoim e, piszczeniem, swoim gdaczeniem, swoim krok, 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 nie wiem jak to nawet kurczę po prostu nazwać, a ja takich dźwięków nawet nie wydobędę, jakbym zobaczył, to zobaczcie, to słuchajcie, a, nie zrobię, nie zrobię, a, nie zrobię pisku za cholerę za mną, więc nie oczekujcie, że zrobię jakiś cosplay tego e, kurczaka. Mamy pięćdziesiąt tysięcy golda i w ogóle nawet nie wiem teraz, na co ja chcę zbierać, tak? Kupiłem wtedy tego kurczaka e, i totalnie wyleciałem, że jak powiem, myślami poza planetę. E, na pewno nie potrzebuję na razie, że jak powiem, z siły, na pewno nie potrzebuję nowej rękawicy i na pewno nie potrzebuję też, e, jak to się nazywa? E, accuracy. W bagach mógłbym kupić sobie tę torbę, ale jej nie chcę. E, to jest podobno kolejny odkurzacz, Kirby Vacuum Cleaner. Wydaje mi się, że on będzie potem naszym celem. Tylko potrzebuję na niego milion golda. Czy w tym mogę wpakować milion? Nie, mogę to tylko czterdzieści, czterysta tysięcy, czyli będę musiał potrzebować potem Red Wagon, aby osiągnąć to. Okej, wszystko da się, tak jak powiem, zrobić. Możemy teraz postarać się, że jak powiem, zdobyć dziewięćdziesiąt tysięcy, bo po zdobyciu dziewięćdziesięciu tysięcy będę mógł zrobić sobie większy candy value, co po prostu przyspieszy naszą całą robotę e, z zarabianiem pieniędzy. Panda tutaj widać jest wytrzymała jak na razie, tak? Kochana pandziucha, leniucha, nie chce się, że tak powiem, poddać i nie poda się pewnie tak szybko jak nasz wąż. E, więc e, candy value wchodzi wyżej. I teraz poczekaj, poczekajcie, chcę zobaczyć mniej więcej ile za jedno uderzenie. Pyk. Średnio tak mniej więcej pięć stów mi się wydaje, no może trochę więcej, więc jeżeli bym bił się w ten sposób cały czas, to średnio na jedno machnięcie mam pięć stów, czyli takie machnięcie w dwie strony to jest tysiąc. Czyli powiedzmy potrzebuję mniej więcej czterysta takich machnięć w lewo, prawo, aby zrobić sobie po prostu e, ten e, limit naszego odkurzacza i kupić sobie wtedy ten e, czerwony wózek, ale ten czerwony wózek też niekoniecznie może być czymś opłacalnym dla nas. Coś mi się świeci na telefonie, interakcji na Twitterze, proszę mi z tym na razie znikać. Um, ewentualnie mógłbym kupić też lepszą broń, może to by nam pomogło szybciej, tylko za ile potrzeba, znaczy ile potrzebuję lepszą broń, tak? E, na to coś. Technoprod sto dwadzieścia tysięcy, na to jest dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, na to jest czterysta. Okej, o, czyli to jest piła potem standardowo, e, Laser Saber, o kurde, a, bo są już te premium, potem tych premium, no niestety nie kupię. A, więc ostatnią bronią będą te miecze świetlne, e, Power pięćdziesiąt, e, okej, ale na razie no możemy skupić się na tym, co my mamy, czyli chciałbym uzbierać sobie na przykład, na przykład, na przykład, na przykład, nie wiem co, Technoprod, wiecie co? Uzbieram na to, bo Technoprod brzmi jak coś, co przy uderzeniu będzie powodowało, że będzie jakaś muzyka. I to mnie teraz strasznie zainteresowało, więc uwaga, Technoprod wchodzi w nasze ręce. Aha.
Aha. Czyli zamieniłem właśnie kurczaka, który robił nam e, śmieszne dźwięki, kurczaka, e, który jest memem, na coś, co nie robi nic, oprócz tego, że robi większy damage. Zawiodłem się, gierko. Aż ci teraz przygrzmocę pando z całej siły. God damn it, szkoda, że nie mogę bić się mocniej. Znaczy w sumie mogę, mogę zwiększyć power w statystykach, tak? Nie mogę, bo mnie nie stać na to. To było trzydzieści tysięcy, więc zgaduję, że będzie jakieś siedemdziesiąt pięć tysięcy na kolejny upgrade. Szkoda, że nie mogę sobie sprawdzić więcej, ile potrzebuję właśnie na wtedy kolejny upgrade, bo to jest irytujące, że nie mogę kliknąć tutaj i zobaczyć, o no to tyle i tyle mi brakuje do kolejnego upgrade'u. To może sto tysięcy będzie wystarczające i wtedy będzie nam zdecydowanie łatwiej to wszystko e, bić. Dawaj, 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 dostajesz sto tysięcy, dziękuję. Mamy to. Mamy za sto tysięcy, czyli mamy większego powera. Tutaj się zastanawiam. Pamiętajmy, że jak zmienię sobie naszą, a, nasz, odkurę na taczkę, będę musiał znowu accuracy ogarniać, bo to nie będzie tak proste, jak jest teraz, więc wydaje mi się, że będę, że potrzebuję za, zacząć inwestować w accuracy, ale na razie chyba e, skupię się na tym, żeby po prostu zebrać to czterysta tysięcy, bo bez czterystu tysięcy nie będzie żadnego progresu, tak? Będę cały czas stał w e, miejscu, bo nie będę mógł, że tak powiem, zbierać większej ilości pieniędzy. A ta panda jest tyle wytrzymała, że nie daje się czegoś zrobić. Zgiń, proszę cię. Dostań te bęcki na tyle, abyś zaczęła płakać. Ogólnie zobaczmy, jak jesteś w stanie, co? Okej, zniszczyłem ci troszeczkę, powiedzmy, oko. A, możliwe, że potargałem troszeczkę na uszach, czy tak na tym brzuszku, ale praktycznie nic nie powinni wiedzieć, że ona dostaje od nas bęcki. Zaczynam się irytować, że tak powiem. Ewentualnie może ja rękawice powinienem też kupić w tym czasie, bo może rękawica jakaś będzie miała coś z tym, e, z accuracy albo... Kamerka mi się aż trzęsie, jak tak, jak tak macham ręką. Może ona będzie miała coś z accuracy, z powerem, z, e, z candy value. W co wątpię oczywiście, ale może? Okay, dobijmy do, dobijmy do dwustu tysięcy, zobaczymy wtedy, czy może będzie... Znaczy nie, do dwustu to za mało, dwieście pięćdziesiąt tysięcy dobiję. Jak dobijemy do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, zastanowię się, co chcę kupić. Czy może jakąś rękawicę, czy może Candy Value nam się odblokuje, będę miał szybszy ten przyrost tych pieniędzy, bo na razie to tak naprawdę strasznie wolno leci już e, przy takiej sumce. E, czy może chciałbym kupić sobie jakąś inną broń? No nie wiem, no jest tutaj wiele możliwości, tak? Więc uwaga, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. E, Candy Value nie mogę, czyli no co tu od nas wymagają, nie mam pojęcia. Glovesy. E, mogę kupić sobie złotą, która daje tylko Paina, oraz Cyber Glove, który daje też tylko Paina. E, tutaj za czterysta dwadzieścia tysięcy więc tego nie mogę zrobić, więc tutaj możemy sobie wszystko odpuścić. Mm. Tutaj potrzebuję zrobienia Red Wagon, nie ma innej możliwości. E, w Skiza mogę zrobić sobie Power, to też się nie opłaca, więc teraz tak, no naszym celem jedynym, który aktualnie ma, że tak powiem, jakiś sens, jest właśnie odblokowanie może tego Candy Value. E, za, nawet jeżeli to będzie trzysta czterysta tysięcy, mm, ewentualnie polecenie, polecenie już po prostu wtedy po to Red Wagon, więc jeżeli to będzie teraz trzysta, zdobędę trzysta dwadzieścia tysięcy. Jeżeli wtedy pojawi się Candy Value, kupię. Jeżeli Nie pojawi się do czterystu tysięcy, znaczy jeżeli nie pojawi się na tym trzysta dwadzieścia, zbieram czterysta tysięcy i lecę. To dziękuję bardzo serdecznie. Eee, I leciałbym po prostu do, jak to się nazywa? Do czterystu tysięcy po Red Wagona. Eee, zobaczcie, no leci szybciej. Sprawdźmy. Tak tysiąc? Do dwóch tysięcy tam leci z jednego uderzenia. Poczekajcie, panda straciła już, że jak powiem, troszeczkę swojej głowy. No zobaczcie, odrobiliśmy sto tysięcy mniej więcej. No w sumie nie, no pięćdziesiąt tysięcy, bo mieliśmy, tam było dwieście siedemdziesiąt, a mieliśmy trzysta dwadzieścia. Więc Red Wagon zaraz nie powinien być dla nas żadnych, żadnym problemem. Chyba. Mam taką przynajmniej nadzieję. Eee, lecimy, lecimy. Wiecie co? Dobiję do tego czterystu tysięcy na e, bez was, więc patrzcie. Witam bardzo serdecznie. czterysta tysięcy, które możemy wydać na Band Wagon, znaczy na Red, Red e, Wagona. Teraz tylko pytanie jest jedno. Czy ja będę w stanie to trafiać pieniądze? Chyba będę. Chyba będę. Może nie będzie tutaj leciało tyle samo co do Vacuuma, ale jestem w stanie to zrobić, więc lecimy po to czterysta tysięcy teraz, a... No właśnie. Znowu, że jak powiem, jesteśmy w tym samym miejscu. Czyli kupiłem sobie niby tego Red Wagona, ale na co ja chcę zbierać? Accuracy, właśnie. Zapomniałem o tym totalnie, że ja potrzebowałem teraz przecież accuracy zbudować, ponieważ to już nie jest po prostu nasz vacuum. Więc będę mógł teraz się bić w ten róg. O Jezus Maria, no nie wyszło, no puść. Dobra. I będę zbierał teraz na najprawdopodobniej broń, ponieważ e, wiem, że jestem blisko kupienia broni. Mm, lepszych broni, to do, do trzystu, trzystu paru tysięcy. Ale wiecie co? Powiem tylko, że ja kupiłem na razie to. Wrócę na chwilę do vacuum cleanera. Bo e, wydaje mi się, że przy tym lecą szybciej pieniądze, a na razie ja potrzebuję po prostu do czterystu tysięcy dobić tak czy siak, więc nie potrzebuję tego powyżej limitu. Po prostu blokowałem sobie to, żeby mieć możliwość zdobycia potem miliona e, i dolecenia do, jak to się nazywa? Do lepszego odkurzacza. No ale na razie do tych czterystu tysięcy możemy się bawić zawsze z tym odkurzaczem, więc e, powiedzmy ten zakup za czterysta tysięcy był troszeczkę taki bezsensowny. E, Okej, zbieramy te czterysta tysięcy, jak powiedziałem, i zobaczymy wtedy, co będę mógł kupić, ewentualnie do czego będzie mi blisko brakowało, i żeby zmienić na e, Red Wagona i wtedy po prostu będę się zastanawiał, w co lecieć. Uwaga, jeszcze tylko e, dziewięćdziesiąt tysięcy, jeszcze troszeczkę, tak pobijemy go z prawej, lewej, prawej, lewej, prawo, lewo, żeby te pieniądze leciały szybciej. Teraz robimy znowu kołowrotek, robimy teraz kołowrotek w drugą stronę, żeby mi się ręka, że tak powiem, nie zmęczyła aż tak bardzo. Żartowałem, robię znowu lewo, prawo. Pyk. Jeszcze dwadzieścia tysięcy. I pytanie, czy będzie Candy Value. To mnie interesuje. To mnie w sumie interesuje, czy będzie Candy Value.
Nie ma. E, weapons. Mógł kupić sobie jedną broń w sumie, nie, dwa upgrade'y, ewentualnie uzbierać sobie tutaj to. O nie, to jest o wiele więcej. Myślałem, że to jest, że to będzie czterysta dwadzieścia tysięcy, a to jest pięćset osiemdziesiąt, więc e, dwadzieścia sześć z dwudziestu jeden to będzie power pięć różnicy. Kupujemy to za czterysta tysięcy. E, zobaczcie, no może nasz pain bar teraz leci jak szalony, ale pieniądze chyba też szybciej lecą. Przecież sprawdźmy to. No lecą. Lecą zdecydowanie szybciej. No właśnie, tutaj ten achievement w końcu nie kliknąłem. Co to będzie za achievement? Milion candies. Po raz pierwszy zdobyłem milion candiesów, czyli powiedzmy zdobyłem e, coś, co potrzebuję na upgrade do, e, jak się nazywa, do odkurzacza przez całą grę. Super. Naprawdę się cieszę. sto tysięcy na naszym koncie. Potrzebuję lepszej rękawicy, to jest pewne, bo nie mogę w takich etapach się zatr-, zatrzymywać aż tak, aż tak często. Zobaczcie, no ile razy ja go walnę i muszę się zatrzymać, tak? Więc potrzebuję zrobić rękawicę z e, lepszym painem. Pyk. Lecimy dalej. Wydaje mi się, że około dwustu iluś tysięcy było za pain. Tutaj to mogę kupić, ale ta ta była za czterysta dwadzieścia tysięcy, więc na nią potrzebujemy mu zbierać. Tak, na rękawice za czterysta dwadzieścia tysięcy, czyli jeżeli zdobędziemy to czterysta tysięcy, to zmieniamy szybko ten na Red Wagona, zdobywamy dwadzieścia tysięcy i będziemy mieli rękawicę, która nie dość będzie miała powera, to jeszcze redukcję paina, e, przez co będzie nam jeszcze lepiej e, się wszystko tutaj e, biło. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, pandziocha. Dostajesz tutaj te de-, ten damage. Wydaje mi się, że ogólnie całe combo e, przez całego paina e, jestem w stanie zdobyć sto tysięcy. Może przesadziłem. siedemdziesiąt? No siedemdziesiąt dwa tysiące na takim czymś. Uwaga! Uwaga, żeby jak najmniej stracić e, czasu. Pyk. Red Wagon, dawaj. Dawaj mi Red Wagona. O, torby. Red Wagon, pyk. Equip. I bijemy. Wiem, na razie po prostu go biję gdziekolwiek. Tak, nawet w momencie tego, że te pieniądze praktycznie nam nie trafiają. E, czterysta dwadzieścia tysięcy, rękawica, to się opłaca na tym zbierać, osiem, nie, nie, nie. E, kupujemy to i zobaczcie, no ten pain bar już znowu, że jak powiem, nie istnieje. Ale w takim razie wracamy szybko do vacuuma. A i po prostu robimy zadymkę. Ale wiecie co, powiem wam szczerze. Widzimy się, jak będę miał milion. I proszę państwa, mamy milion. Moja ręka po prostu umiera. Czuję, jakbym nie mógł nią machać. Ale było to bardzo opłacalne. Teraz poczekajcie, mamy tutaj wiele, widzę, możliwości. Możemy kupić sobie odkurzacz, który stakuje limity, znaczy stakuje ten, e, cukierki. Możemy mieć sobie e, Pulse, który ma unlimited, ale ma tylko czterdzieści width, width szerokości i dalej. Więc nie, lecimy do, e, do odkurzacza, który ma limit milion sto tysięcy, ale wydaje mi się, że będzie to wystarczająco na jakiś tam etap. E, pyk. I możemy dać się bić. Ogólnie bałem się, że przez ten czas, kiedy zacząłem bić ten milion e, golda, Skończy się to tak, że na przykład nasza panda umrze. A nie chciałbym, żeby właśnie uniknąć pokazania śmierci pandy, bo, bo, bo cały ten sens tego bicia piniat po prostu poszedłby do piachu, ale kurde, no jest twarda. Jest twarda, nie ma co. Potrzebuję zdecydowanie lepszej broni, a żeby zdobyć lepszą broń, potrzebuję zdobyć osiemset tysięcy. E, nie wiem, ile jest za candy value. Mogłem sobie sprawdzić, czy za milion może mogłem zrobić sobie większe candy value, e, żeby wiedział więcej, ile muszę uzbierać. No ale wiem, że będzie to na pewno jeden z moich priorytetów, ponieważ bez candy value te zdobywanie milionów i tak dalej będzie naprawdę strasznie mozolne i powolne i w ogóle wszystko, tak? Zobaczymy więcej, jak będę miał sześćset tysięcy, czy się może to candy value pojawi, chociaż wątpię w to. Wydaje mi się, że będzie właśnie takie mniej więcej osiemset tysięcy minimum, aby to przyspieszyć, e, więc no nie liczę na to. Przy pół miliona się na pewno chyba nie pojawiło, a na pewno chyba. E, tak mi się przynajmniej wydaje, że nie było tego, jak tam mniej więcej patrzyłem e, rzeczy, to ja powinienem po prostu powiedzieć po milionie. Uwaga, pięćset tysięcy. Jezu, mój monitor całe lata, ja całe lata na tej kamerce, ona się cała trzęsie. Zobaczymy, sześćset tysięcy, może będzie, może będzie, wejdę na tym sześćset tysięcy i nawet jeżeli to będą tylko, będzie to kupię tylko candy value, to w to wydam. Uwaga, sześćset tysięcy. Moja ręka, mój Boże. Tutaj czterysta tysięcy, tutaj pięćset tysięcy. Myślałem, że tutaj może będzie sześćset tysięcy, ale nie. Więc możliwe, że będzie za siedemset tysięcy albo coś w tym stylu, żeby to candy value jeszcze maksymalnie zwiększyć. No przynajmniej mam nadzieję, że to będzie siedemset, no bo kurczę, ile mogę bić tą pandę, aby zdobyć upgrade ee, tego candy value. Uwaga, siedemset tysięcy. Candy value nie ma dalej, czyli obstawiam teraz siedemset pięćdziesiąt tysięcy, ewentualnie osiemset. No do miliona max, no nie wierzę, że będzie więcej niż milion, tak? No ale sam fakt tego, że muszę zdobyć aż tyle pieniędzy, aby zdobyć jeden głupi upgrade. Dawajcie. Uwaga. I sprawdzamy. What the hell? Czy to zdecydowanie naprawdę to musi być jakiś milion, żeby zrobić na upgrade value? Mam nadzieję, że ten upgrade value nie przechodzi, nie przeskoczy mi na przykład z jeden czy dwa punkty, tylko na przykład z, z pięć przynajmniej. Bo to jest po prostu jakaś katastrofa. dziewięćset może, bo skoro power był za pięćset, accuracy było za czterysta, to może mm, jakby dodanie tego, tych dwóch... O, mordę. Zobaczcie, do tej pory teraz przeskakiwało po dwa. A więc boję się, że tutaj na przykład będzie też przeskoczenie o dwa. Powinno być do dwudziestu chociaż. Jak teraz tam było czternaście, to powinno być dwadzieścia nagle. Milion. Pamiętajcie, że ja mam limit na milion sto. Więc powiedzmy, nie będę mógł zbierać zbytnio więcej. Dawaj odkurzaczek. Ściągaj te, ten milion. Jest. Dalej tylko dwa.
A jak mógłbym sobie kupić bronię? Eee, przeskok jest w sumie aż nieziemski. trzydzieści dziewięć powera z dwudziestu sześciu, trzydzieści, trzynaście więcej powera. Więcej cukierasków wyskoczy. O. Boję się, że ręka będzie miał, rę-, ręka będzie teraz chodziła, że ten spazm. Jolo. Nie! Nie wchodzi, a pieniądze powiedzmy nawet szybko lecą. No może nie aż tak, jakbym chciał, żeby leciały szybko, ale, ale, ale teraz uzbierać milion, a i będę miał większy candy value. Na pewno też szybciej zabiję pandę. To jest plus tego, e, zwiększenia powera, że panda może zaraz po prostu zginie. A mamy i tak tylko jedenaście mniej powera niż jest max w całej grze, więc go tutaj tą pandę, przetyramy. Ogólnie powinno być jak życie tej e, piniaty. To był dobry, do, dobry dodatek do gry. Na przykład, nie wiem, w pewnym rogu teraz sobie stoi jakiś tam pasek życia, coś w tym stylu, bo już trzydzieści minut się z nim bije. Eee, w sensie w grze. Samego bicia, samego machania myszką to jest trzydzieści minut, to jest dużo. A ta panda trzyma już chyba z piętnaście minut, jak nie więcej. Dawajcie, dawajcie, bijemy ją, bijemy ją. Nie no, szybko nawet doleciało do tego pół miliona. Mi się wydaje, że jeżeli wejdę jeszcze raz w Candy Value, to w ogóle będzie szybciutko. Dawaj, dostaję tej bęcki za ten milion ze złotego młota, Tora. Mamy teraz pół miliona, mógłbym sobie rozdać w sumie na zwiększenie powera, ale jeszcze nie. Jeszcze nie, najpierw Candy Value. Boję się o to, co będzie potem, jak będą się zmienić odkurzacz. Bo to nie będzie tak proste zdobywanie pieniędzy. Do miliona stu tak, ale potem będzie przypał. Dawajcie, Candy Value jest teraz tam bardzo potrzebne. trzysta tysięcy jeszcze. Czemu mój znajomy do mnie pisze na Facebooku w momencie, kiedy gram i nagrywam? Smok dostanie za to potem pstryczka w nos. Dawaj, dawaj jeszcze dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Pierwsza będzie pana czy Candy Value. To jest też, to jest też zagadka. Zobaczmy ogólnie, jak ona wygląda. Lepsze jest to, że jak ona dostaje w twarz, ona zaciska te zęby, wygląda, jakby się śmiała z nas, po prostu pluła nam w twarz, że nic mi nie zrobić, jestem nieśmiertelna, jestem po prostu tutaj nie do tknięcia. Mój Boże, ogólnie ile by się dzieci musiało przy tym bawić? W sensie w prawdziwym życiu, jakby taka panda istniała, taka piniata, która po prostu nie pozwala na zniszczenie swojej osoby. God damn it. Dawajcie, jeszcze trzydzieści tysięcy. Ogólnie porównajmy sobie. Uwaga. Nie spadnie. Z dwa tysiące chyba dostałem. Candy Value na maksa.
Powiem wam, że to nie jest aż tak zadowalające, jakbym chciał, żeby było zadowalające. Owszem, leci szybko, tak? Bo ten milion zaraz to będzie zdobyty dosłownie e, od nowa, ale oczekiwałem czegoś lepszego. Czegoś e, zdecydowanie bardziej silnego. Dawaj, panda, no rozwal się w końcu! Wiesz, ile możesz żyć, typie? Ile czasu można cię naparzać bez żadnego efektu? Ja chcę powera zwiększył teraz za pół miliona. Zróbmy to. Power za pół miliona, dziękuję. Więcej, jeszcze więcej pieniędzy wylatuje, tylko że Pain Bar nam teraz wskoczył. Czyli będę musiał zainwestować w jakąś rękawicę zaraz. Rękawica, za ile jest jakaś rękawica lepsza? Ja bym sobie przy... miałem potrzebę jakiejś rękawicy, bo mi już ręka boli. To jest nasza, a milion dwieście to jest osiemset tysięcy. Okej. osiemset tysięcy za rękawicę, która da nam powera, za rękawicę, która da nam e, le, mniejszego paina. Brzmi wyśmienicie. Brzmi jak oferta idealna, że tak powiem, dla mnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dawaj. Regeneracja, jeszcze tyle, drugie tyle, jeszcze drugie tyle musimy uzbierać i będziemy mieli super rękawice. Go, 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 go. Ile jest ogólnie na całej serii Paintballa? Chyba ze sto dwadzieścia tysięcy jakoś. sto pięćdziesiąt tysięcy przed Hand Spasmem. To jest całkiem spoko liczba. E, tym bardziej zaraz będziemy mieli jeszcze lepsze liczby. Z większym powerem i z mniejszym painem. Dawaj. Okej. Regeneracja. I teraz jest to tylko sto tysięcy. Minimalnie. Minimalnie nam brakuje do zabicia tej pandy. Okej. Rękawica. No, co to są za, co to za rękawica? Premium. Aha, tego nie kupię nigdy, a to jest jakby tak najlepsza jest za... Hmm. To jest też plan! Polecieć po najlepszą rękawicę już od razu. Bo e, mogę uzbierać to milion e, dwieście tysięcy. Przecież mamy... E... Zaraz, zaraz, zaraz. Nie mogę. Co ja sobie ubzdurałem? Musiałbym kupić to lub to. To jest tragedia. <laughs> To jest naprawdę tragedia, wam powiem. Kupię to. Kupię to. I powiem wam tak. To będzie najtrudniejszy etap, jaki będzie nas czekał, czyli zabawa z finałowym bossem, jeżeli zabijemy pandę w końcu, na torebce dla kobiet, które nie wciągają pieniędzy, um, nie mają, że tak powiem, żadnego mm, wielkiego, e, um, wielkiej powierzchni. To jest malutkie. To jest bardzo malutkie. Zobaczymy, jak tam to wyjdzie. Najpierw to niech pan nam zginie w końcu, bo to mnie już irytuje, że on tyle wytrzymuje. Zgiń! Jesteś już tak ciemna, calutka, jak, jak był taki ciemny, e, ten, jak się nazywa? E, wąż to zginął. Teraz idź w jego ślady. Daj nam finałowego bossa, proszę cię. Finałowy etap. O, damn it. Jakie to skubaństwo wytrzymałe. Dawaj. Dawaj. Panda jest zniszczona. Panda jest zniszczona, czyli mamy czwartego, przedostatniego bossa. Zostaje nam tylko Rooster Head. Co to w ogóle będzie? Kurczak. Chciałem powiedzieć, że może zginie na hita, czy nie. No i że jak widać, to się jak nie stanie, więc... Tak? Coś, czego się nie spodziewałem. Dzielę jedną Pinata Hunter na trzy odcinki. E, ponieważ wiem, że to są gry, których nie da oglądać przez pięćdziesiąt minut bez przerwy, więc trzeba to podzielić na parę dni. Dlatego zapraszam was już jutro na finałowy odcinek z Pinata Hunter. Będziemy bawić się z tym kogutem. Mieliśmy jego małego kogutka gumowego, teraz on będzie naszym przeciwnikiem. Będziemy się bawić się też zaraz z milionem pieniędzy i z kobiecą e, torbą, przepraszam bardzo, kogutku, e, czyli właśnie z tym tutaj. Zobaczcie, jest szerokość czterdzieści. To było większe na samym początku od, e, od tej torby, więc będzie ciekawie. Widzimy się jutro. Ja się żegnam. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podoba, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi. I cóż, siemanko, peace, yo!